Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak smarować łańcuch roweru. I to taki film techniczny, krótki, bardzo dużo wnoszący. Mianowicie na początku, jak widzicie, ja mam strasznie zasyfiony ten napęd roweru, dlatego że cały czas jeszcze po sezonie zimowym on nie zaczął jeździć. On cały czas jest, on cały czas jest w oczekiwaniu na zwarsztatowanie, czyli żebym go po prostu przeczyścił, nasmarował, porozkręcał, podokręcał i tak dalej, czyli go po prostu przygotował do sezonu. Ale jak smarować łańcuch roweru? To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, łańcuch w waszym rowerze to jest jedna z ważniejszych części elementów. Bez niego byście po prostu sobie nie pojechali. Tak samo bez kół i bez wielu innych części, ale to jest główna część napędowa. To jest po prostu pasek napędowy waszego roweru, czyli jeden z kluczowych, co wyróżnia wasz rower, że on działa. I musicie dlatego o ten łańcuch dbać. Mianowicie, jak macie go czystego, to jest ok, to będziecie mogli zaraz przejść do tego, o czym będę mówił odrobinkę później, czyli do smarowania, bo to też na pewnych zasadach powinno działać. Natomiast do dużej części użytkowników, a mianowicie użytkowników amatorów, którymi ja też się za którego mam, mimo że ileś naście tysięcy kilometrów robiłem sobie, to i tak się uważam za amatora, to mianowicie musimy dojść do tego punktu, żeby ten łańcuch wyglądał ładnie. I teraz jest dwojaka droga. Mianowicie jak macie taki zasyfiony napęd jak tutaj u mnie, czyli po zeszłym sezonie tak naprawdę zostały na nim piachy, błocka, jeszcze te yy, powiedzmy oleje tam zbryliły się i to wszystko jest już taka posłucha dosyć mocna na tym łańcuchu. Ogólnie mało to wygląda przyjemnie. Ewentualnie jak stał u Was w szopie i zardzewiał ten łańcuch, to musicie w tej samym momencie, tak jak ja, teraz postąpić identycznie. A mianowicie wziąć sobie jakąś szmatę, najzwyklejszą szmatę, nieważne, wiecie, w każdym domu się wyrzuca jakieś ubrania, jak są już niedobre, koszulki. Najlepiej, żeby to była szmata bawełniana, bo one najlepiej ściągają. Czyli jak się wyrzuca koszulki, prześcieradła, no cokolwiek, no i bawełna, no to sobie wytniecie, czyli tam nie patrzcie, jakie tam są wzorki na tym. Po prostu szmatę jedną wielką ucinacie sobie kawałek, żeby przeczyścić nią łańcuch. No i teraz bardzo ważna właśnie rzecz. Jeżeli macie w miarę taki jeszcze wilgotny ten łańcuch tam, że jeszcze też się <laughs> skorupa na nim porusza, to Wam wystarczy najzwyklejsza szmata. Czyli bierzecie szmatę, zakładacie sobie na łańcuch i ciągniecie, nie? Ciągniecie tak, żeby po prostu wyczyścić sobie ten łańcuch. U mnie już widać, że to jest trochę zaschła sprawa, więc taka szmata mi niekoniecznie pomoże. Już widzicie, że brud schodzi. Niekoniecznie taka szmata będzie najlepszym dla mnie rozwiązaniem i dla tych, którzy mają zardzewiały rower lub bardzo mocno usyfiony takim zaschniętym już smarem, to musicie wziąć sobie po prostu szczotkę drucianą. Najzwyklejszą, małą, oczywiście nie te wielkie szczoty, tylko małą szczotkę drucianą i tą szczotką drucianą sobie dokładnie omieść ten łańcuch, czyli te wszystkie zakrzepiny, spierdzieliny, żebyście usunęli, po prostu żeby one spadły. Te skrzepiny wszystkie powinniśmy sobie zdjąć szczotką drucianą, czyli wyszorować dokładnie łańcuch, żeby on był w miarę czysty, żeby nie było żadnych skrzepów <laughs> na nim. No i analogicznie oczywiście powinniście też to zrobić oczywiście po zdjęciu tych plastikowych osłon.
Tak samo sobie korbę też wyczyścić, delikatniej troszkę, ale też tą szczotą drucianą, jeżeli to nie idzie. Ewentualnie można zawsze dłubać sobie jakimś wąskim śrubokrętem i wydobywać te skrzepiny. Tak też działa. No i oczywiście to samo dotyczy waszego wolnobiegu, ewentualnie kasety, no i kółeczek. O, tu już akurat nie będziecie na kółeczkach robili sobie przerzutki, bo one są z plastiku szczotką drucianą, tylko raczej tym śrubokrętem będziecie sobie to wydobywali. Jeżeli ten łańcuch już będzie w miarę taki wydubany albo nie był w ogóle, aha, i tak samo jak macie zardzewiały, to najpierw go szczotką drucianą przeczyśćcie, żeby on nie był we rdzy. Jak macie już oczyszczony ten łańcuch, taki, że już nie ma tych zakrzepin, to po prostu tak jak mówiliśmy wcześniej, bierzecie sobie szmatę i sobie przeciągacie po tym. Możecie też wziąć specjalne urządzenie do czyszczenia łańcuchów, czyli takie, wiecie, plastikowe, co ma w sobie takie pędzelki, miotełki i tam się przeciąga po łańcuchu, tylko ja osobiście jestem pragmatyczny i sądzę, że wydatek kasy na takie pierdółki to jest bez sensu, dlatego że najzwyklejsza szmata się równie dobrze po prostu sprawdzi, to po co wydawać na jakieś bzdury. Szmatę sobie bierzecie, przeciągacie wzdłuż łańcucha, tak żeby go po prostu oczyścić. Oczywiście możecie sobie to ułatwić też rzeczy, tylko że ja mam jedną rękę, bo w drugiej ręce mam aparat teraz, czyli złapać sobie za pedały i nimi kręcić. Po prostu kręcić korbą i łańcuch sam się będzie obracał, on sam będzie sobie chodził, nie? I wtedy byście mogli tylko szmatę trzymać w ręku, a łańcuch sam by sobie krążył i się wyczyszczał. I to jest najlepsza metoda, nie? Jeżeli macie tam taką nóżkę, żeby wam nie haczyła o pedał, czyli opieracie tak naprawdę rower o jakąś tam ścianę, czy macie taką nóżkę podwójną, która wam nie blokuje obrotu korbą, no to wtedy sobie fajnie tak można złapać i przeczyścić ten rower. Ewentualnie rower do góry nogami też można położyć, że jakbyście chcieli rozkręcić sobie jakieś inne elementy typu właśnie dostać się do wolnobiegu kasety, sobie to zdjąć te elementy i powyczyszczać to. Ja kiedyś bardzo często właśnie <laughs> miałem rower do góry nogami, bo praktycznie co najmniej raz na półtora miesiąca rozkręcałem sobie jakieś tam elementy i sobie czyściłem. No ale wtedy mój rower to był po prostu bardzo czysty. No jeździłem też i codziennie. No dobra, no powiedzmy, że sobie wyczyściliśmy cały łańcuch, chociaż ja tutaj pokazuję Wam na takim odcinku jakby próbnym, nazwijmy go. Macie łańcuch, który został już przeczyszczony i ogólnie, że jest on ok, widzicie. No to bierzecie sobie osobny film, pamiętajcie, nagrałem jak czym smarować rower. Najtańsze i najlepsze rozwiązanie to jest olej wazelinowy, dlatego że stanowi on dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent innych smarowideł specjalnie przeznaczonych do rowerów. One bazują wszystkie na olejach tak naprawdę wazelinowych. A w olej wazelinowy to taka flaszka kosztuje około dwa siedemdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, do pięciu złotych możecie sobie kupić takie osiemdziesiąt pięć mililitrów oleju wazelinowego. No i teraz jak powinniście smarować taki rower? I są metody, powiem Wam na to dwie. Jedna prostsza i szybsza, druga trochę trudniejsza, ale dokładniejsza. Hmm.
Więc może powiem Wam o tych dwóch metodach, a mianowicie pierwsza jest taka, że po prostu sobie przechylacie tą olej wazelinowy, bo on ma zawsze dozownik w sobie, ten dozownik ku łańcuchowi i obracacie łańcuch korbą, czyli kręcicie sobie korbą, żeby łańcuch cały czas pracował, tak samo jak czyściliśmy, co potem pokazywałem Wam, jak czyścić szmatą. Czyli obracacie łańcuch, żeby on cały czas chodził, pracował i sobie trzymacie i ciurkacie powoli ten olej, żeby on po prostu sobie tak się powolutku sączył, bardzo mało, nie? Bardzo mała ilość, żeby się sączyła wzdłuż waszego całego łańcucha, tak abyście widzieli, że on jest po prostu wilgotny. Jak cały łańcuch już będzie wilgotny, naoliwiony, no to wtedy przejdziemy do tego punktu za chwilę. Mianowicie, jak chcecie być dokładni, to jest też druga na to metoda, też często stosowana, tylko że dużo więcej czasu od Was wymaga i dużo więcej pierdzielenia się z tym wszystkim, to mianowicie możecie sobie tylko przechylać na odpowiednich, znaczy na, od, na ogniwach możecie sobie tylko ten mikro wpust, tak jak ja teraz robię na każdym ogniwie, czyli tak naprawdę nie po całym łańcuchu walę olejem, tylko na tą taką mikrokropeleczkę na każde ogniwko łańcucha sobie daję, tak jak nie wiem, czy widzicie, mikrokropeleczka na każde ogniwko łańcucha dawałem. I teraz znowu jest droga, znowu się rozgałęzia, bo w, w sprawach rowerowych to wszystko się rozgałęzia i każdy ma swoją metodę i każdy jej broni. A ja nie będę bronił żadnej metody, bo każda moim zdaniem jest dobra. Mianowicie ja powiem Wam, jak ja robię i dlaczego. Mianowicie jak już mam cały łańcuch mokry, to ja sobie przerzucam na wszystkie biegi potem, czyli teraz mam brudne, to nie będę tego przerzucał. Na wszystkie biegi, czyli jak mam łańcuch już nasmarowany, jest cały wilgotny, to sobie przerzucam na każdy blat przerzutki z przodu, na każdą blat kasety czy wolnobiegu z tyłu, żeby każde ta ogniwo, czy by ta zębatka, ta koronka, ten, no po prostu ten dzyndzelek, żeby każdy był troszeczkę też naoliwiony. To ma swoje plusy, ale ma też swoje niestety i minusy. Plus jest taki, że łańcuch wtedy płynniej pracuje, bo tam zawsze jest oliwienie też na tej bocznej, powiedzmy sobie, ściance, ale minus tego jest taki, że Wam zacznie coś ewentualnie troszkę przywierać do tych miejsc, gdzie były one naoliwione, czyli na tych zębatkach troszeczkę będziecie mieli kurzu i tego, co zbieracie podczas jazdy, też będzie tam przywierało. To jest tego wada bez wątpienia. Tak kolarze profesjonalni jak robią, to z reguły jak teraz widzieliście, nasmarowaliśmy, powiedzmy sobie, nieważne czy cały łańcuch jechaliśmy, trochę ciekliśmy, łatwiejsza metoda, szybsza, czy każde ogniwo po kolei dawaliśmy odrobinkę oleju, to metoda teraz jest zawsze i tak ta sama, czyli tak naprawdę bierzemy sobie czystą szmatkę lub czystą część tej szmatki, którą używaliśmy wcześniej i po prostu przejeżdżamy po tym łańcuchu. Czyli tak naprawdę zbieramy nadmiar oleju. Nie wciskamy tej szmatki, nie dociskamy jej tam nie wiadomo jak ona sączyła, tylko po prostu spokojnie sobie to wycieramy. Ten, jak widzicie, być może, że nadal się błyszczy i nadal widać, że ten olej gdzieś tam sobie zafunkcjonował i on tam sobie jest, mimo że my zbieramy tylko ten nadmiar, czyli taki, który by ewentualnie mógł zbierać syf, żeby się on przyklejał znowu do łańcucha i przenosił go na dalsze części naszego roweru. Czyli po prostu nadmiar oleju sobie zbieramy Szmatką, jak sobie to zbieraliśmy, aha, pamiętajcie, że nie szmatką, że czyścimy i pucujemy, to polerujemy, tylko po prostu przeciągamy i tyle, nie? I to nie trzeba nic więcej. I wtedy łańcuch jest dobrze nasmarowany, jest taki, no widać, że po prostu jest on naoliwiony, bo się troszeczkę świeci i tyle, nie? I nic nie musicie więcej robić i macie nasmarowany łańcuch. To jest zabawa bardzo prosta i na kilka minut, tylko kluczowe jest to, żebyście smarowali łańcuchy, które są już czyste. I oczywiście, żeby wam wszystko fajnie, ładnie chodziło, gładko, cichutko, no to dobrze, żebyście mieli czysty cały napęd, a im bardziej on jest suchy, ale nie suchy w sensie takim, że będzie piszczał jak czołg by jechał, czyli po prostu suchy, tylko jest naoliwiony, tylko że na zewnątrz, tam gdzie nie potrzeba oliwy, no bo po co macie na zewnętrznej stronie mieć łańcucha, albo tam tutaj na górze tego łańcucha, to nie potrzebuje mieć to na sobie oliwę, to tam nadmiar zebraliście i dlatego nic nie będzie do niego przywierało. No i tyle. Jak widzicie, nasmarowanie łańcucha to jest bajecznie prosta metoda, tylko pamiętajcie, żebyście robili to na czystym łańcuchu i na czystym napędzie. Jak będziecie robili smarowanie łańcucha w ten sposób, o którym Wam teraz powiedziałem, to będziecie zawsze mieli czysty łańcuch. U mnie to jest troszkę inna historia, dlatego że po sezonie tam po błockach się dużo jeździło i wiedziałem, żeby już o niego nie dbać, bo już nie ma sensu. Dopiero teraz muszę go po prostu całego e, zdjąć. Ale jakbyśmy smarowali ten łańcuch od razu taką metodą, no to by ten napęd nie był aż tak mocno zasyfiony jak teraz. No i takie gadanie na boku, nie? Dlaczego on jest taki zasyfiony? No bo to by nie usprawiedliwiało. Tylko że jak się jedzie gdzieś bardzo daleką drogę i się dużo rzeczy ze sobą nie chce wozić, to wtedy się smaruje go tak gęściej i <laughs> trochę, żeby tak jakby był na dłużej, mimo że on będzie tam chrbotał tym. Ale to jest inna historia i inne powody są też tego, jak ktoś jedzie bardzo daleko i bez części rowerowych i nie chce ze sobą targać rzeczy takich nadmiaru. To wtedy może tak wyglądać po końcu <laughs> właśnie drogi dany rower. Ale najlepsza metoda, jeżeli macie dostęp do czyszczenia roweru i do właśnie olejów, no to po prostu sobie tą, co pokazaliśmy, przeczyścić szmatą czy szczotką drucianą, następnie zaoliwić i następnie nadmiar oliwy zdjąć szmatą i będzie to wszystko piękne, czyste i działało bardzo fajnie. Dzięki za obejrzenie filmu, zapraszam na następny. Cześć!